Dobra, spróbujemy, co nie? Może się uda. No generalnie musimy po prostu kogoś zabić. Więc i żeby zrobić te zadanie, rytuał dzienny. Więc może się uda. Jak pokażę... <gasps> Kurde, nie spojrzałem, jakie perki w ogóle wybrałem na nim. Ale przyps. Ej, w ogóle zapomniałem spojrzeć na to. Jestem jakimś debilem. Jakie ja perki na nim miałem? Ja pierdzielę, zapomniałem o tym na śmierć. Zagrałem na tych domyślnych, jakie tam były ustawione. Jak kiedyś sobie ustawiłem, no to chyba były dobre. Noed był, tak? Noed? I co tam jeszcze było? <laughs> Ja pierdzielę, ale głąb. Wystartowałem, nie spojrzając, nie ustawiając perków. Zajebiście. Barbę miałeś, no to dobrze. Barbę, Noed, Rzeźnik, no to w sumie dobre są perki, tak jakby nie patrzeć. <laughs> Ale kurde, jak debil. Jak debil, co? Noed dobry? No może być Noed, no. Chociaż na, na tego kształta to trochę bez sensu ten Noed jest, ale już trudno. Już trudno. Tropiciel? A tropiciel był do czego? Do totemów chyba. No, Noed na Marsie. Kurde, ale de debil ze mnie. Jakoś tak dałem szukaj i totalnie zapomniałem spojrzeć na te perki, co nie? A se dodałem takie boosty do tego gałgana i kurde jakieś perki se żałosne wrzuciłem. Widzisz aury leżących. No to kurde, że mi się zgałganiłem, po cholerę mi ten. Ach, dobra. Nie, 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 nie wypowiadajmy się. W sensie, już dajmy sobie spokój. Dobra. Trochę nie dobrałem. Barba jest spoko, myślę. Chociaż, chociaż nie wiem. Jestem ciekaw, jak to zabijanie działa, wiecie? To tego nie, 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 nie rozumiem do końca, jak to miałoby działać. Yy, ale zobaczymy. O, no chyba spoko mapa nawet, co nie? Taka pod, pod wypatrywanie ludzi nawet chyba. Bo będę mógł się w sianie zaczaić i wiecie, i patrzeć, co nie? Myślę, że spoko będzie. Chyba fajna będzie taka mapka, co nie? Tylko kurde, nic nie widzę na razie. Nie ma ich tu. Hmm. A to chyba daleki ma zasięg, co nie? O, o, tam coś się świeci? Czy nie, wydawało mi się. Ej, no co, oni robią te silniki, czy co jest? Nie, no jakim cudem, czemu ja ich nie widzę? O, teraz ich widzę. Przez siano ich nie widzę, naprawdę? Ja pierdzielę, no bez jaj!
Zmieniam zdanie, to jest najgorsza mapa ever. Ja pierdzielę, no nie wierzę. Nie widzę ich przez ściano. No to zajebiście, zajebiście se po kampie. Kurde, no. No, to se po kampie teraz, jasne. Jak ja gościa nawet nie mogę. Ja pierdzielę, no nie wierzę. Dobra, tu widzę kogoś. No patrzcie. No co to odpierdzielasz? <laughs> Wracaj tu, no nie wierzę. <laughs> Przecież to jest bez sensu. Masz za swoje, kurde. <laughs> Nie, no nie wierzę, no. Ja pierdzielę, no. Jakie to jest beznadziejne. Ej, no mam przejebaną rundę, no nie wierzę. Ja myślałem, że przez siano będę jej widzieć, no. Przecież to nie ma sensu. O kurde, do wyjebania to będzie runda, coś czuję. Zanim w ogóle się zorientowałem. Zanim w ogóle się zorientowałem, że ten, że... Że przez siano nie widać, to już dwa silniki zrobili. Patrz, widzę ich szparę, ale nie widzę jednak. Dobrze! A na tym się już nabijałem. Łatwo! No, przynajmniej zrobiliśmy rytuał dzienny, co nie? <laughs> Dobra, przynajmniej rytuał zrobiliśmy dzienny. <laughs> Ale i tak przegrałem, w sensie runda jest przegrana totalnie. E... Ale przynajmniej rytuał zrobiliśmy dzienny. <laughs> Więc wiecie, no. O, barbecue and chili mam, nice. Zaraz się okaże, że wygram to jeszcze X D. <laughs> Nie, to byłoby dosyć zabawne.
Jak mogę zabić kole-, nie mogę zabić chyba kolejnego, co nie? W ten sposobie, tylko jedną osobę mogę tak zabić? Jak wbiję ten trzeci ten? No bo ich nie mogę już zabić. Jak to jest? Przecież ona jest? Czy ona mi uciekła? Lol, jak ja to zrobiłem? A, dobra, nieważne. Możesz, musisz się zbliżyć. Ale próbowałem i nie było w ogóle tej opcji jakby. Hmm. Nie wiem. Dobra, ogólnie... Słyszę ją, X D. Idź uratować swoich kolegów, a nie. Klapa jest swoją drogą. Wiem gdzie przynajmniej. A widzicie, to już nie mogę, na niej nie mogę już nabijać. Czy mogę? Nie, chyba nie wbija mi, chyba nie mogę już. Co nie? Mm, baw się swoim jedzeniem, mówisz? O, na tym mogę. O, dziękuję Bartelo za subskrypcję. Dobra, niech się wyleczy. Muszę trochę przy silniku przypilnować, troszkę jednak. Na nie już nie nabijam, wiecie. To trochę problematyczne. Tutaj słyszę. Na niej chyba też już nie nabijam, tak? Czy na niej nabijam? Na niej nabijam jeszcze, dobra, nie jest tak źle. O, walnęła mnie, to się ci udało. Poczekaj, jeszcze nie nabijajmy sobie. Dogońmy ją najpierw. Dogońmy ją. A nie, to jest ta nienabijalna, ja pierdzielę, a gdzie jest ta druga? Dobra, połóż się na razie. Tu jest, a ona też jest nienabijalna. Potrzebuję tego ostatniego typa. Dobra, o jest! Dobra, podejdźmy do niego. Ciekawe, czy będę mógł go zabić, jak myślicie?
O, jest! Mamy to! Mamy to! Dobra, myk! E, dobra, nie jest takie złe jednak to, jak się okazuje. Ej, ale kurde, na początku jaki mi gun raz zrobili. O! Jeffrey Game Here, G G, dzięki za sto bicików. No wygrać wygram, ale jest jeszcze osiągnięcie, żeby zabić w ogóle wszystkich czterech, co nie? No i tak zastanawiam się, czy to w ogóle jest do wykonania. No zaraz mi spadnie te trzecie zło. Ej, jak, ej, już na nich nie będę mógł nabić chyba. Czy mogę? Jak oni już mają czerwone, to już na nich nabić chyba nie mogę, co nie? Ej, to ja nie mogę wbić na nich ten? Ej, to bez sensu. Ej, to jak ja mam to wbić, jak nie jak ten? Ale ja chcę wszystkich pozabijać, o to chodzi. Ile ona razy wisiała, bo nie pamiętam. Ile on, ona razy wisiała? Kurde, nie pamiętam. Kto ile razy wisiał, bo ktoś wisiał dwa razy. Na pewno. Ejaj. Dobra, zniszczmy to. Za wolno zabijałeś, może. No trudno. Dobra, trudno. No, chyba już się nic nie nabija. Dobra. Nie wiem, czy ona wisiała raz, czy dwa razy. No dobra, powieśmy ją. Jakbym miał Penetrum Mori, no to mógłbym teoretycznie wszystkich zabić wtedy, ale... Ale nie mam. Nie, ona wisiała, widzicie. A teraz jak ona ją zdejmie, to mi się to nie zresetuje jakoś? Koło ikony masz kreski. Koło ich ikony masz kreski. Gdzie mam kreski? Dobra, gdzieś tu jest klapa. Tak sobie zobaczmy, czy przy klapie przypadkiem byczek nie chce. Zdejmij jeszcze, mam nadzieję, że ją zdejmiesz. Oddalę się, żeby nie, żeby kuś... Dobra, zdjęła. One już chyba po dwa razy wisiały. W ogóle tej mi nawet nie czyta, co nie? No, nic z tego nie będzie już. No trudno. Załatwimy to klasycznie w takim razie. Chodźcie tutaj do Bladeusza! Chodź do Bladeusza! No.
Dobra, widzicie, bo to jest jakieś ograniczenie tego kampienia. No, gościu nie ogarnął po prostu, znaczy ja nie ogarnąłem, bo nie wiedziałem, że tak to działa. Szkoda, że Penetrum Mori nie mam. Tego klasycznego Penetrum Mori po prostu, co nie? Dobra. Ach, chodź, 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 no. Na haku se zawiśniesz. Uuu, wujek Gusti, trzy miesiące, witam Bladeuszu, siema, wujku Gusti. A to jeszcze nie koniec? O kurde, ona dopiero ten? Ja już myślałem, że to koniec jest, a tu proszę. Kurde, nieźle się trzymają w sumie. Dobra, nie ma co przedłużać tego. Szybka akcja, no. Co tu dużo gadać. Nie ma co tutaj tego przedłużać. Czy możesz odpisać kiedyś? Oj tam, nie przesadzaj. Nie jest tak źle przecież. A se postoję tutaj. Po dwóch stronach. Trochę niedobrze w sumie. Bo jak ogarnie temat, to da radę. Chyba. O, taka widoczność średnia. Zobaczmy tu jeszcze te pole, które mnie ten... A, Noeda mam! Noeda... O, ten Noed to iks de beczunia, co nie? O, proszę. Ej, da radę! Normalnie w świecie. Otworzy. Nie dogonię jej. Gratulacje, dziewczyna. No, normalnie w świecie dała radę. No, trudno, byczki. I tak nie, i tak by nie zabiłem wszystkich, więc... Nie, ale to zabiłem, więc zajebiście. Rytuał zrobiony. I to też zrobiłem. Klasa. No głównie chodziło mi chyba, żeby ten rytuał zrobić, byczki, wiecie? Tak sobie myślałem. Zrobimy sobie rytuał i zajebiście. Dobrze, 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 dobrze. Dobra, więc minimalnie sobie pozmieniałem. Tutaj też, w sumie zadanie też bez sensu wziąłem. Powieść tylu różnych ocalałych. No przecież ja nie będę teraz wieszał ludzi nawet. A problem jest taki, że te osoby mają swoją wyczerpywalność, czyli można na jednej osobie wyczerpać odpowiednią ilość ee, tego zła. Dobra, czekamy na ludzi. Czyli jeśli na przykład z Feng Min wycisnę Maxa, no to już potem muszę z kogoś innego wycisnąć, żeby go potencjalnie zabić. No. Z addonem na nieskończoność, czy jest trzy, jest łatwiej. A, ale to wtedy... O kurde, aż takie combo zrobić, ale to pewnie będzie się wbijać.
Ogromnie zwiększa... Tylko ogromnie zwiększa liczbę punktów zła wymaganą do osiągnięcia tego. Coś czuję, że tego nigdy nie zrobimy. Ale! Dwa czerwone. Ogromnie zwiększa liczbę punktów. Dobra! Jolo! Jak masz dwa różowe, to nie działa. Nie działa? Oj, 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 oj. Szybko, szybko. Uff. Jak masz dwa zielone, to nie działa? Czemu? Nie opluwaj A B. Ej, chcesz w D B D grać? Ej, bieg. Nie, ja zaraz idę na przerwę obiadową, wiesz, A B? To mnie, ja ostatni meczyk już wa- walę teraz, wiesz? Ale ten, działa. No to działa czy nie działa? Dobra, działa. Okej, ale się przestraszyłem. Bo mi ktoś powiedział, że nie działa. Chyba działa. Dobra, jolo, spróbujemy. Ale hardcore. No. Generalnie A B, ja teraz robię ostatni meczyk, idę na przerwę obiadową, wiesz? Więc niestety spóźniłeś się. Ale tak, to na D B D zawsze chętny jestem. Dobra, no zobaczymy, zobaczymy. Tylko teraz jest trzeci poziom, to będzie mega ciężko wbić chyba w takim razie, co nie? Bo... bo jest jeszcze wolniej. Kurde, ale beka. No dobra, spróbujemy. Robię to tylko dlatego, robię to tylko po osiągnięcie tak naprawdę. <laughs> Nie, nigdy bym nie opluł A B. Normalnie mu odpowiedziałem, byczki. Nie gadajcie głupot. Nie gadajcie głupot X, głupot X-ów. Ale wiecie, no ale żeby wbić to, to musiałbym pewnie na nich, wiecie, tak kampić, kampić. O to chodzi. Że ja mam potwornie, dwa razy potwornie zwiększone tempo nabijania trzeciego zła, więc właściwie ja nie wiem, czy w ogóle uda mi się wbić te trzecie zło, co nie? Jeśli masz dwa różowe, to jeśli się nie mylę, to po zabiciu pierwszej osoby spada ci do drugiego levelu zła. Naprawdę? I- Nie, no bez sensu. No bo jedno różowe jest takie, że trzecie zło nigdy nie schodzi, więc to powinno działać, teoretycznie. No. No, masz jedno, że ci nigdy nie sp- masz jednym, jedno różowe, które powoduje, że nigdy ci nie spadnie z poziomu trzeciego zła. No to dlaczego miało, miałoby spadać do dwójki? To jest bez sensu. No dobra, spróbujemy. Znaczy, no może nie ogarną i może się uda ich przykampić. Zobaczymy. Ach. Tam nie widzę. Tak najlepiej z daleka, co nie? Byłoby przykampić gdzieś. Lepsza mapa jest na pewno pod to. No dużo lepsza mapa. Ale akurat nie robię tych silników, których potrzebuję.
Akurat robią inne silniki, tam gdzieś biegają. Cholera. No i właśnie tak czułem, że tak. Tam widzę, że biega typ. Dobra, nabijamy sobie. Elegancko. Kurde, zauważył się. Myślałem, że się nie zorientuje. Dobra, stuknijmy w generator. No trochę wolno wbija. Takie gonienie kogoś może się mijać z celem. Raczej będziemy musieli przykampić na kogoś, kto robi silniki. O właśnie, na przykład na tego byczka. Na dwóch byczków. Kurde, zauważyli mnie. Szkoda, że mnie zauważyli, co nie? Bo naprawdę wolno się wbija. I to widać. Dobra. Kurde, no. Będzie ciężko. Myślałem, że może nie ogarną. No i wiecie co. Jakby nie ogarnęli, to by poszło. Kontroluj geny. Tylko geny są strasznie... Tylko geny to są całkiem daleko ode mnie. Dużo genów jest całkiem daleko ode mnie. Oj, oj, oj. Poczekaj, trochę ją ten. Dobra, uderzę w silnik. To była moja obsesja chyba w ogóle, bo zwiększyła mi się prędkość ruchu. No i jeszcze tam gena robią. No właśnie. Dobra, no połowę już mamy, co nie? Połowę już niby mamy. Ale połowa to mało. Musiałbym w pełni to wbić i dlatego nie chcę ich ruszać trochę. No i tamtego gena, no wiedziałem, że zrobią, no ale nie bardzo miałem... Jak ciężko było kontrolować te geny.
No tamten już jest prawie zrobiony. Jeszcze mi nie podświetla. Czyli musiał się ustawić jakoś tak strategicznie z drugiej strony. Dobra, tylko stuknę go w sumie. Kurde, zła mapa znowu trochę, wiecie? No połowę niby zrobiłem już, ale połowa to za mało. O, dobra. Trochę ponabijało, trochę ponabijało. Dobra, stuknijmy. No pomału nabija, już jest, już jest ponad połowa, co nie? Tutaj fajnie te geny są. To jest strategiczne miejsce. O, tam biegnie. Dobra, o, o, nie padnie, chyba nie zauważyła mnie w ogóle. Zauważyła mnie, po czasie, co prawda. Ale lepiej po czasie. Dobra, prawie się udało, jeszcze trochę. Jeszcze trochę, nie jest źle. Stuknijmy. Tam zrobi tego gena na końcu. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Już prawie, już prawie, już prawie. Wiedziałem, że tam tego zrobi. No bo ciężko było przypilnować tego, co nie? Ale tego w miarę pilnuję. Ciekawe, czy tamtego robią przy ścianie. Chyba nie robią. Dobra, stuknijmy w go. Najgorzej, że prawie wszystkie geny zostały zrobione. Ja w sumie trochę na tych trzech się skupiam. Pewnie roją tamtego daleko. Dobra, widzę, że ten też został ruszony. O, o, o. Dobra. Chodź tutaj, skończyło się. Śmieszkowanie. No, nareszcie, kurde, ile to zajęło. O kurde, sześć miesięcy, G G. Dobra, stuknę. Poczekajcie, muszę trochę genów przypilnować, bo wiecie jak jest. G G dla Wojtaska. Dobra, ten się treguje.
No i teraz czas na mord, ale to nie będzie łatwe też, bo trzeba ich złapać, co nie? O kurwa, zrobili tego najbardziej odległego. Dobra, koniec tych wygłupów, hono tu. <laughs> Ciekawe, czy zrobią ostatniego. Bo jak teraz wykorzystają okazję, to zrobią. Bo to trochę za- zajmuje w sumie takie zabijanie. Jeśli byliby ogarnięci, to powinni wykorzystać tą okazję, żeby dokończyć gena. Ale widzę, że się regresuje, więc okazja niewykorzystana. Dobra, zostało dwóch, z czego najgorzej będzie z ostatnim. Bo ostatni pewnie będzie chciał, wiecie, uciec klapą. No i dlatego też w sumie fajnie byłoby klapę znaleźć najpierw. Żeby wiedzieć, gdzie ta klapa jest. A tej klapy, ta klapa może być wszędzie. Więc trochę będziemy musieli się rozejrzeć i poszukać klapy, byczki. Bo ostatni, musimy zabić ostatniego też, co nie? O właśnie, szukamy klapy. Patrzymy, czy gdzieś tu klapa. Jak będziemy wiedzieli, gdzie jest klapa, to już pójdzie. No to głównie o to chodzi, wiecie? Kurde, robią trochę te geny. To mi się to nie podoba. Ale klapy jak nie widać, tak nie widać. Może na górce jest. Klapa, klapa, klapa. Cholera. Nie widzę klapy. Nie widzę klapy, byczki. To mi się nie podoba. No regresuje się, regresuje się. A jakby się klapę udało znaleźć, to byłoby mega. Wiecie? O jest, mam klapę, dobra. Jest nasza. Hit. Dobra, czyli jak os- następną osobę musimy zabić raczej w tym pobliżu. Dobra, idziemy tam, do tego... Dobra, wiemy, gdzie jest klapa, więc mam już przewagę. Nie wiemy tylko, gdzie są bramy. Jeśli będą po dwóch stronach, to mam przejebane. Tu jest brama jedna i pewnie jest tam po druga. Nie jest to za dobra mapa do tego typu challenge'ów, przyznam się szczerze mówiąc. I tu jest druga. No nie ma tragedii niby. Zależy w sumie. No dobra, byczku, to co? Umieranko? Chodź tu. Dobrze ci zrobię odrobinka świeżego mnoża w plecy. No.
Obstawiam, że jest po drugiej stronie. Ale wiadomo, że może się kitrać gdzieś, co nie? Dobra. Nie jest źle, jeśli chodzi o widoczność. Było coś tam? Były marki chyba. Dobra, zrobiliśmy to, mamy to! Mamy to! Myk! Kurde, bardzo rzadkie osiągnięcie, zrobione. Wszyscy czterej. Kurde. Krew na twarzy, dwa osiągnięcia na jak dostałem. Ja cię kręcę, dobrze. Bardzo mało, mało, co prawda, mało expa. Ale robiliśmy to bardziej, nawet na ten, ale robiliśmy to bardziej dla challenge'u. No i dla challenge'u się udało. Co nie, bardzo długo wbijaliśmy, bardzo długo wbijaliśmy. Ale zrobiliśmy ten challenge. Nice! Ajajaj, pięknie byczki. No.